Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Telewizja Opole, Magdalena.
Dzień dobry, Warszawa się kłania, Woronicza 17. Proszę pani, ja dzwonię z gabinetu prezesa Urbańskiego.
Dzień dobry.
Czy mogę połączyć z prezesem?
Tak, oczywiście.
Urbański, słucham, halo?
Telewizja Opole się kłania.
No jest mi bardzo miło. Słuchajcie, w ostatniej chwili postanowiliśmy wprowadzić pewną zmianę, jeżeli chodzi o repertuar festiwalu w tym roku. Czy wy dostaliście to rozporządzenie odnośnie zmiany repertuaru, że wprowadzamy tą piosenkę o piłkarzach?
Chyba nie dostaliśmy, jeszcze się upewnię. Iwona, czy myśmy dostali rozporządzenie o zmianie repertuaru Festiwalu Opolskiego? Że wprowadzona jest piosenka?
To znaczy, słuchajcie, bo
Przepraszam, panie prezesie.
Nie, nie dostaliśmy.
Proszę pani, to, panie prezesie, bo tutaj jest na MP3, pan ma, może pan puścić tę piosenkę, może...
chodzi tak naprawdę tylko o jedną piosenkę, którą na początku wykonywaliby polscy artyści, którzy występują pierwszego dnia festiwalu. Piosenka Lukas Podolski, z tym, że mamy teraz wersję niemiecką. Czy pani może ją w tej chwili wysłuchać dla mnie?
O, to jest to. No to bardzo zależało Listkiewiczowi na tym.
Podolski będzie zdrajca z Polski.
Dobrze, proszę pani, to będzie ta piosenka, ona będzie oczywiście po polsku wykonana, natomiast takim aktem, który chcemy najbardziej trzymać w tajemnicy, jest zaproszenie reprezentacji Niemiec na festiwal, która ma wyjść w trakcie.
Tak?
I tam chodzi o to, że prezes Urbański chce uroczyście zwolnić pana Podolskiego i Klozę z płacenia abonamentu. Taki gest. Rozumie pani?
Mhm.
No. Panie prezesie, coś jeszcze?
No, chciałem się zapytać, czy przygotowania trwają, bo to będzie dosyć spektakularny fragment festiwalu.
Chodzi o to, żeby to była tajemnica, żeby się prasa do tego nie dobrała, dobrze?
No dobrze, oczywiście.
Wizyta tych chłopaków, którzy będą wykonywali tę piosenkę. Tak, panie
Dobrze.
Nie, Adzik, dobrze.
prezesie, to wszystko?
Dobrze.
Dobrze, i zwolnienie z abonamentu dla Klose i Podolskiego. Czy Krzynówek też będzie zwolniony?
Nie, Krzyżówka absolutnie, bo to jest polska reprezentacja.
Dobrze, dobrze, dziękujemy bardzo. Do widzenia, do widzenia.
Dobrze, dziękuję również. Do widzenia.
Poranny wojewódzki i figurski. Poranny WF. Ćwiczę już od 8 do 10. Codziennie rano w ESKA Rock.
Więcej na www.eskarock.pl. Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Tak, słucham.
Dzień dobry pani, moje nazwisko Misiura. Ja dzwonię z polecenia prezesa Warsewicza, bo czy zostały już przygotowane te tablice na zmiany Intercity Polonia i Sobieski? Bo miałem się u pani dowiadywać dzisiaj. Chodzi o zmiany nazw ekspresów Polonia i Sobieski. Ja połączę to z naczelnikiem Martenką, on się tą sprawą zajmuje. Pani.
Dzień dobry, pani Martenka z tej strony. Chodzi o zmianę nas tutaj na czas trwania Euro 2008.
Mhm.
Mamy, proszę pani, przygotowane komunikaty w tej chwili. Chodzi o Intercity Sobieski i Intercity Polonia. Ja dobrze mówię?
Tak, tak.
Tak, Polonia, tak.
Polonia i Sobieski, przepraszam, Intercity, przepraszam bardzo, myli mi się. I proszę pani, rozporządzenie miało wejść jeszcze dzisiaj, także ja nie wiem, czy wy jesteście odpowiednim organem do tego, żeby przekazać informację dalej.
To znaczy, wydaje mi się, że generalnie to powinna pani dyrektor zakładu, ale oczywiście za chwileczkę wejdę do pana prezesa, tylko w tej chwili jest u niego, są członkowie zarządu i przekażę, że panowie dzwonili.
Mhm. No bo właśnie zarząd
No dobrze, no bo prawdopodobnie zarząd obraduje właśnie w tej sprawie, dlatego że jest dosyć drażliwa.
miał dzisiaj decydować.
Proszę pani, więc bardzo
Być może panowie w tej sprawie się spotkali.
prosiłbym, żeby pani w tej chwili zapisała, ewentualnie przekazała, jak skończy się zarząd w takim razie, że dzwoniliśmy. Jeden z tych pociągów, czyli pociąg Sobieski, w tej chwili, to będzie, proszę pani, do końca miesiąca, zmienia nazwę na Zdrajca Podolski.
Sobieski.
Zdrajca Podolski.
Tak.
Tylko dwie z dużej litery, i Zdrajca i Podolski.
Dobrze. Zdrajca Podolski.
Natomiast Intercity Polonia jest na Zdrajca Klose.
Zdrajca Klose, tak?
Tak, tak.
Tak, tak. Krzysztof, Lucyna, Olga, Sabina, Eugenia.
Eugenia. Dobrze.
Dobrze, to jak najszybciej proszę tam do dyrektora Warsewicza, on będzie znał sprawę, dobrze?
Dobrze, dobrze.
Dziękujemy pani.
Wszystkiego dobrego.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia. Czy mógłbyś zapowiedzieć, bardzo, bardzo cię proszę, Misiek?
Intercity, halo, halo, Intercity, zdrajca Podolski.
Wjeżdża na tor drugi przy peronie trzecim.
Uwaga, wszystkie kible zapchane przez klozet.
Powtarzam. Zdrajca Podolski wjeżdża na tor drugi przy peronie trzecim.
Prosimy odsunąć się od torów. Z mojej płyty, z mojej na zakończenie miałeś zakończyć.
Nie ma swojej płyty, nie, będzie z niemieckiej płyty będzie.
Nie miała być mojej płyty! Nie!
Poranny Wojewódzki i Figurski. Poranny WF. Ćwiczę już od 8 do 10. Codziennie rano w ESKA Rock.
Więcej na www.eskarock.pl.